Cześć! Jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur i prace plastyczne, zasubskrybuj nas. Dzięki! Na wyspie Krecie na wygnaniu żył Dedal. Był on wielkim rzeźbiarzem, budowniczym i mistrzem sztuk wszelakich. Sława jego roznosiła się po całym świecie. Jego posągi zdobyły świątynie Hellady. Dedal wynalazł piłę, siekierę, poziomnicę i wiele innych narzędzi. Jednak w przypływie złości i zazdrości zabił siostrzeńca i musiał uciekać z Aten. Schronienie znalazł na Krecie. Wyspą tą rządził król Minos, syn Zeusa i Europy. Król Minos ustanowił Dedala nadwornym rzeźbiarzem i architektem. Zlecił mu zbudowanie w stolicy państwa Konosos olbrzymiego pałacu w kształcie labiryntu, z taką ilością korytarzy, że tylko sam twórca mógłby znaleźć drogę powrotną. W labiryncie umieścił Minotaura, mającego postać byka i człowieka. Urodziła go żona Minosa, Pazyfae. Król pragnął pozbyć się potwora, ponieważ napełniał go strachem i wstydem. Zamknął go zatem w labiryncie. Co roku dawał mu na pożarcie 7 młodzieńców i 7 dziewcząt. Potwór budził przerażenie u wszystkich, ale nikt nie miał odwagi go zabić. Aż pewnego dnia pojawił się Tezeusz, jeden z herosów. Córka Minosa Ariadna zakochała się w Tezeuszu. Bojąc się, że Minotaur go zabije, poszła do Dedala po poradę. Wiedziała bowiem, że nawet jeśli Tezeusz zabije Minotaura, to nie wydostanie się z labiryntu. Dedal powiedział Ariadnie, aby dała ukochanemu kłębek nici, a ten, żeby idąc korytarzem rozwijał nić, która będzie wskazywała mu drogę powrotną. Tezeusz zabił Minotaura i wrócił, kierując się drogą, którą biegła rozciągnięta wcześniej nitka. Gdy król Minos się o tym dowiedział, że Dedal pomógł Tezeuszowi wydostać się z labiryntu, postanowił ukarać ich obu. Tezeuszowi udało się uciec, a Dedala wraz ze swoim synem Ikarem Minos zamknął w twierdzy. Dedal postanowił znaleźć wyjście z tej sytuacji. Począł obserwować lot ptaków. Dokładnie studiował poruszanie skrzydeł i budowę ptasich ciał. Zbierał pióra i zaczął sklejać woskiem pióro do pióra, aby utworzyło skrzydło. Kiedy skrzydła były gotowe, przytwierdził je do ramion Ikara i swoich. Przed wzbiciem się w powietrze powiedział Ikarowi, aby uważał, gdyż ciepło może roztopić wosk, a woda zmoczyć skrzydła. Miał lecieć tak, by nie zbliżać się za bardzo do słońca, bo słońce rozpuści wosk, a wówczas odpadną pióra i zginie. Dedal ostrzegał go też przed zbliżeniem się do wody, bo morze zmoczy pióra i nie uniesie się wyżej. Gdy wzbili się w powietrze, unieśli ramiona, a powiew wiatru spowodował, że obaj zaczęli wzlatywać coraz wyżej i wyżej. Nad wyspą Samos lecieli jeszcze dość nisko, lecz Ikar, nieposłuszny radom ojca, postanowił wzbić się wyżej i wyżej, mknąc coraz większą prędkością, a słońce rozgrzewało wosk, który zaczął się topić. A on wzniósł się coraz wyżej. Ziemia zaczęła wydawać się coraz mniejsza. Ludzie byli jak mrówki. Ikar zupełnie zapomniał o przestrogach ojca. Pojedyncze pióra zaczęły odpadać, ale on tego nie widział. Tak był pochłonięty lotem. Odpadło już tyle piór, że Ikar nie był w stanie lecieć i spadł jak kamień do wody, krzycząc: ojcze, pomóż! Ale Dedal był za daleko. Morze, do którego spadł Ikar, od tego czasu nazywa się Morze Ikaryjskim. Dedal zaś przeżył lot zdrowy i cały. Historia Ikara służy jako przestroga przed pychą i lekceważeniem ostrzeżeń. Mit o Ikarze przypomina, że należy zachować umiar i rozważność, aby uniknąć katastrofy.